Udało nam się przekonać wszystkich radnych tworzących zgromadzenie. W liczbie dziewięć osób, dziewięcioma głosami za została przegłosowana uchwała o zmianie stawki i wprowadzeniu od pierwszego lipca nowych stawek. W miejsce dotychczasowych stawek w wysokości trzydziestu czterech złotych wprowadzamy stawkę trzydzieści złotych od mieszkańca domu jednorodzinnego i dwadzieścia osiem złotych od mieszkańca w budownictwie wielorodzinnym, z tym, że w budownictwie jednorodzinnym jest możliwość korzystania z ulgi na kompostowanie w wysokości czterech złotych. Tutaj przedstawione są aktualne stawki i obniżenie tych stawek w wymiarze kwotowym i procentowym. Kwotowym na osiemnaście miesięcy, ponieważ założenie podstawowe nasze jest takie, że te stawki, które chcemy wprowadzić, czy wprowadzamy od pierwszego lipca, będą obowiązywały do końca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli przez osiemnaście miesięcy. Stąd ta oszczędność na jednym mieszkańcu wyrażona w złotówkach za osiemnaście miesięcy tego okresu, który zakładamy, że będzie obowiązywała nowa stawka. Obniżki spowodowane są tym, że wyszliśmy na prostą, to znaczy, że mamy zaoszczędzone środki w ramach trwającej umowy na odbiór i transport odpadów. Udało się też wynegocjować w tym roku niższe niż wstępnie zakładaliśmy stawki na zagospodarowanie odpadów, czyli stawki w zgoku. Myśmy w tamtym roku zakładali, że to będzie wzrost cen o około piętnaście procent, było niżej, więc też pewne oszczędności mamy. No i również działamy w kierunku tym, aby aby jak najwięcej mieszkańców w budownictwie jednorodzinnym korzystało z ulgi na kompostowanie, ale z drugiej strony nie oddawało tych bioodpadów, których oddawanie wyceniliśmy, sprawdziliśmy, przeanalizowaliśmy, to jest około czterech złotych na osobę miesięcznie.